Funkcja dziekana Wydziału Nauk o Zdrowiu dla mnie osobiście jest ogromnym wyzwaniem i odpowiedzialnością, którą podjęłam. Wiąże się z kierowaniem Wydziałem Nauk o Zdrowiu, w skład którego wchodzą poszczególne kierunki, jak pielęgniarstwo, położnictwo, ratownictwo medyczne, kosmetologia. Podstawowym obowiązkiem moim jest opiekowanie się studentami, ale też wykładowcami. Dla mnie najważniejszym obowiązkiem, który chcę zrealizować, jest zapewnienie jakości kształcenia, tak aby nasi absolwenci byli przygotowani do wykonywania zawodu, swojego zawodu wybranego, w sposób gwarantujący bezpieczeństwo opieki zarówno pacjentom, jak i samym sobie. dwadzieścia pięć lat temu ukończyłam Wydział Pielęgniarstwa i Nauk o Zdrowiu na Akademii Medycznej w Poznaniu. Kolejno studia podyplomowe w zakresie zarządzania. Kolejne lata to uzyskanie certyfikatu audytora i pełnomocnika do spraw jakości wydany przez Polskie Centrum Badań i Certyfikacji w Warszawie. dziesięć lat temu obrona pracy doktorskiej na Wydziale Nauk o Zdrowiu Collegium Medicum w Bydgoszczy i uzyskanie tytułu doktora nauk o zdrowiu. Mieszkam w Elblągu, urodziłam się tutaj, choć część życia swojego zawodowego spędziłam poza Elblągiem. Początkowo zatrudniona byłam w medycznym studium zawodowym na Wydziale Ratownika i Pielęgniarstwa jako nauczyciel stanów zagrożenia życia i praktycznej nauki zawodu w szpitalach, a kilkanaście lat kolejnych spędziłam na stanowiskach kierowniczych w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Elblągu, pełniąc tam różne funkcje. Natomiast ostatnie moje miejsce związane właśnie z jakością, z bezpieczeństwem opieki, to jest jednostka podległa pod ministra zdrowia. Pełnię funkcję, pełniłam, pełnię nadal funkcję koordynatora zespołu lekarsko-pielęgniarskiego, kontrolującego, wizytującego szpitale w zakresie właśnie bezpieczeństwa opieki. Analiza własnej działalności klinicznej, bo <laughs> najważniejszy jest efekt leczenia, prawda, który interesuje zarówno pracodawcę, jak i pacjenta. I te obszary to jest szeroka, szeroki bardzo temat, analiza własnej działalności klinicznej, ale wiąże się z, z właśnie z efektami uzyskanymi podczas pobytu w szpitalu. Te y, Aspekty są dla mnie najważniejsze, ale żeby wykonywać procedury, swój zawód w sposób bezpieczny dla pacjenta, trzeba posiadać szeroki zakres umiejętności, wiedzy, na które pracuje się, na które pracuje się wiele lat. Pierwszy podstawowy to jest dziekan Wydziału Nauk o Zdrowiu. Tak jak powiedziałam, wiąże się z kierowaniem Wydziałem Nauk o Zdrowiu i zapewnieniem jakości kształcenia na tych kierunkach mi podległych. A drugi obszar mojej działalności to jest koordynator nauczania praktycznego na Wydziale Lekarskim, praktycznego i klinicznego. To jest nadzór nad praktykami zawodowymi i kształceniem klinicznym lekarzy w podmiotach medycznych, leczniczych. I najważniejsze to jest stworzenie możliwości takich, aby student nabrał umiejętności praktycznych, które będą mu które będą mu niezbędne do wykonywania zawodu lekarza. Uczelnia z tak wieloletnim doświadczeniem broni się sama, ale gdybym miała wskazać główne takie aspekty, zalety tej uczelni, to na pewno y, powiedziałabym, że jest bardzo szeroki zakres y, możliwości kształcenia w zawodach medycznych. Mamy do dyspozycji Wydział Lekarski, pielęgniarstwo, położnictwo, kosmetologię, fizjoterapię i ratownictwo medyczne. Na pewno bardzo dobra baza dydaktyczna, dobrze wyposażone sale seminaryjne, Centrum Symulacji Medycznej, które stwarza możliwości nabycia praktycznych umiejętności w warunkach bardzo zbliżonych do rzeczywistych warunków szpitalnych. Inny aspekt, taki pozytywny, to na pewno współpraca z podmiotami leczniczymi, które są znaczące w rynku usług medycznych, z bardzo dobrą infrastrukturą, wyposażeniem i możliwością uczenia się procedur wysokospecjalistycznych. Kolejny aspekt to na pewno doświadczeni nauczyciele akademiccy, którzy są praktykami i którzy przekazują wiedzę w oparciu o najnowsze doniesienia naukowe. Te aspekty uważam za, za najważniejsze. Studentom chciałabym powiedzieć, że my jesteśmy dla nich. Chciałabym podtrzymać, kontynuować i zapewnić, że dziekanat będzie przyjazny dla studentów, dziekan również, otwartość, życzliwość oferujemy. I deklarację mogę złożyć, że będziemy tak kształcili w zawodach medycznych, aby czuli się pewnie w wykonywaniu swojego zawodu przyszłego i to kształcenie będzie w oparciu o najnowsze wymagania i standardy kształcenia medycznego.
Moją największą pasją jest słuchanie dobrej muzyki, koncerty oraz kolekcjonowanie płyt kompaktowych, winylowych. A jeśli chodzi o aktywność fizyczną, to ekstremalne pływanie i delikatna <laughs> jazda na nartach.